Witamy w dzisiejszym temacie. Narcyzi często sprawiają wrażenie niezłomnych osób, przekonanych, że zawsze będą trzymać wszystko pod kontrolą. Manipulują emocjami, żywią się reakcjami innych i są pewni, że ich ofiary nigdy nie znajdą w sobie odwagi, by naprawdę odejść. Jednak chwila, w której to właśnie się wydarza, odmienia wszystko. Uderza ich mocniej niż jakakolwiek kłótnia, cicho, niespodziewanie i nieodwracalnie. Dziś porozmawiamy o momentach, które naruszają fundamenty narcyzów. To te chwile, gdy maska pęka, bo ofiara przestaje walczyć, zamiast błagać, milczy, zamiast zostawać, odchodzi, zamiast cierpieć, zaczyna się leczyć. Wtedy narcyz staje twarzą w twarz z tym, czego najbardziej się obawia, z poczuciem, że jego władza się kończy, a prawdziwa miłość, szczere zaufanie i autentyczna bliskość zostały utracone na zawsze. Ten materiał przeprowadzi cię krok po kroku przez najgłębsze chwile żalu narcyzów, pokazując, jak z bólu rodzi się siła, z rany powstaje uzdrowienie, a z zależności prawdziwa wolność. Numer 1. Nieoczekiwane odejście i potęga ciszy. Osobowości narcystyczne żyją w przekonaniu, że ich władza nad innymi nie ma końca. Jakby misternie zbudowana sieć manipulacji była nienaruszalnym fundamentem, na którym zawsze mogą się oprzeć. Są pewni, że otoczenie będzie ich usprawiedliwiać, że bliscy będą trwać przy nich pomimo chłodu, obojętności czy braku szacunku. W ich oczach każdy, kto raz dał się wciągnąć w ten układ, nigdy nie znajdzie w sobie odwagi, by wyjść z niego całkowicie. A jednak następuje chwila, której nie przewidują, której nigdy nie dopuszczają do świadomości. Moment, w którym druga strona podejmuje decyzję, by odejść. Nie z krzykiem, nie w atmosferze kłótni, lecz cicho, spokojnie, bez fanfar, a mimo to w sposób, który uderza najmocniej. Taki krok, pozornie zwyczajny i pozbawiony dramatyzmu, otwiera w narcyzie pustkę, której nie potrafi już niczym wypełnić. Spodziewa się wybuchu złości, łez, błagań albo burzliwych rozmów, a tymczasem konfrontuje się z ciszą, która odbija mu w twarz jego własną bezsilność. Psychologowie nazywają to pęknięciem wewnętrznego mechanizmu kontroli, bo to, co było dotąd niezmienne, nagle rozsypuje się w pył. Najbardziej dotkliwe jest to, że siła tego wydarzenia nie tkwi w słowach, lecz w ich braku. Tam, gdzie narcyz oczekuje dyskusji, oskarżeń czy prób wytłumaczenia, pojawia się jedynie spokój, który staje się głośniejszy niż jakakolwiek odpowiedź. Cisza niesie jednoznaczny komunikat. Twoja gra się skończyła, nie jesteś już częścią mojego świata. I właśnie ta niewidoczna granica boli go najbardziej.
bo pozbawia go sceny, na której przez lata budował swoje poczucie przewagi. Narcyz czerpał energię z reakcji, z desperacji, z prób obrony, z nieustannych tłumaczeń drugiej osoby. Każdy gest, każde słowo stanowiło paliwo dla jego ego. Kiedy jednak te źródła wysychają, pozostaje jedynie pustka, którą trudno znieść. Psychologowie podkreślają, że narcyz nie potrafi funkcjonować bez emocjonalnych odbić, jakby ktoś odebrał mu powietrze. Dlatego ciche odejście boli mocniej niż jakakolwiek kłótnia, bo oznacza rezygnację z udziału w cyklu, z którego żył. Wielu z nich w głębi duszy zakłada, że mimo wszystko otrzyma jakąś reakcję. Łzę, wybuch złości, choćby jedno słowo, które potwierdzi, że nadal są ważni. Gdy jednak nie następuje nic, a druga osoba odchodzi w ciszy, wtedy z przerażeniem odkrywają, że ich moc była tylko iluzją. Obojętność rani ich ego mocniej niż krytyka, bo wskazuje, że więź została przerwana na zawsze. To uświadomienie przynosi poczucie straty, którego już nie da się odwrócić. Cisza okazuje się nie do pokonania, nie daje przestrzeni na manipulację ani okazji do odwracania winy. Nie ma słów, które można przekręcić, nie ma łez, które można wykorzystać jako dowód władzy. Zostaje tylko milczenie, które zamyka wszystkie drogi powrotu. Narcyz zmuszony jest spojrzeć w pustkę i spotkać się sam ze sobą, a to dla niego najtrudniejsze doświadczenie. To właśnie dlatego psychologowie podkreślają, że cichy odwrót często wywiera silniejszy wpływ niż burzliwe rozstanie. Słowa mogą z czasem zatrzeć się w pamięci, lecz cisza trwa i odbija się echem w świadomości. Mówi wyraźniej niż tysiąc zdań. Nie ma powrotu, nie ma już sceny, na której mógłby grać. Dla narcyza to utrata źródła, które przez lata karmiło jego poczucie siły. Osoby, które zdecydowały się na taki krok, często opisują go jako prawdziwy punkt zwrotny. To nie wybuch gniewu ani łzy uwalniają od narcyza, ale spokojne odrzucenie roli w jego grze. Właśnie w tej decyzji tkwi ostateczne wyzwolenie, bo oznacza nie tylko odejście fizyczne, ale także wewnętrzną wolność. Cisza staje się symbolem zakończenia, dowodem, że drzwi zostały zamknięte i nikt już ich nie otworzy. Dla narcyza to najdotkliwsza klęska. Zrozumienie, że jego wpływ nie był wieczny, że utracił kontrolę i że prawdziwa bliskość odeszła na zawsze, pozostawia w nim ranę, która nigdy się nie zabliźni. To właśnie wtedy rodzi się uczucie żalu, głębokie, bolesne i trwałe, bo w ciszy kryje się prawda, przed którą nie da się uciec. Numer 2. Kiedy obojętność odsłania ich największą słabość. Narcyzi są przekonani, że dopóki wywołują reakcję, dopóty zachowują kontrolę. Każda łza, podniesiony głos czy kłótnia daje im poczucie władzy i potwierdza, że wciąż zajmują miejsce w świadomości drugiej osoby.
tym większym ciosem okazuje się dla nich obojętność. Nie gniew ani rozpacz, lecz chłodny spokój, brak emocji i brak zainteresowania sprawiają, że ich gra traci sens. Psychologowie porównują to do lustra bez odbicia. Narcyz nagle odkrywa, że jego mechanizmy manipulacji przestają działać, a źródło energii, od którego był uzależniony, znika. Najtrudniejsze dla niego jest to, że słowa, które dawniej wywoływały płacz czy tłumaczenia, dziś spotykają się z ciszą. Tam, gdzie wcześniej łatwo było sprowokować emocje, pojawia się pustka i milczenie. To właśnie brak reakcji odbiera mu najważniejszą broń. Doświadcza wtedy tak zwanej rany narcystycznej, bo jego ego, zbudowane na przekonaniu o własnej mocy, nagle zostaje pozbawione podstaw. W konfliktach narcyz zawsze ma pole do manipulacji. Może odwracać role, wzbudzać poczucie winy, żonglować faktami. Obojętność odbiera mu tę możliwość. Nie ma łez, które można wykorzystać, gniewu, który można podsycić, ani pytań, które można zniekształcić. Pozostaje cisza, która zamyka przed nim wszystkie drzwi. To właśnie pustka staje się nie do zniesienia, bo oznacza, że przestał być centrum czyjegoś świata. Eksperci podkreślają, że dla narcyza obojętność działa jak odcięcie od tlenu. Jego tożsamość opiera się na wywoływaniu emocji, więc kiedy druga strona przestaje reagować, pojawia się wewnętrzna próżnia. Narcyz uświadamia sobie, że sam jest powodem, dla którego ktoś już nic nie czuje. To odkrycie staje się źródłem najgłębszego żalu, bo nie został jedynie odrzucony, został całkowicie wymazany z emocjonalnej przestrzeni drugiego człowieka. Osoby, które wybierają obojętność, wspominają, że właśnie wtedy poczuły największą wolność. Nie awantura ani gniewne pożegnanie, lecz chłodny spokój przynosi wyzwolenie. Brak reakcji jest jak zerwanie łańcucha, którym narcyz przez lata krępował emocje. Tak długo, jak potrafił sprowokować choćby jedno słowo, miał poczucie władzy. Gdy jednak druga osoba przestaje reagować całkowicie, jego kontrola rozpada się jak domek z kart. Największy dramat dla narcyza polega na tym, że takiego scenariusza nigdy nie przewiduje. W jego oczach zawsze jest miejsce na dramat, łzy lub gniewne słowa. Zimna obojętność nie mieści się w jego schematach. Dlatego działa jak brutalny cios. Nagle widzi, że stał się kimś zupełnie obojętnym. Kimś, kto nie ma już żadnego znaczenia. To poczucie bycia wymazanym jest dla niego koszmarem, bo jego tożsamość opierała się na przeświadczeniu, że jest niezastąpiony. Obojętność niesie jasny komunikat. Nie potrzebuję cię. Twoje słowa są bez znaczenia. Twoje gry nie mają wartości. To prawda, której narcyz nie potrafi znieść, bo odbiera mu złudzenie siły i pokazuje, że jego czas minął. W obliczu ciszy i spokoju jego pozorna potęga zamienia się w poczucie przegranej i żalu, którego nie potrafi ukryć ani przed sobą, ani przed światem. Numer 3. Niezależność i sukces jako źródło ich najgłębszego żalu.
Dla narcyzów nie istnieje nic bardziej bolesnego niż obserwowanie, że ktoś, kogo przez lata starali się umniejszać, nagle rozkwita bez ich udziału. Ich obraz świata od początku opiera się na przekonaniu, że inni, bez ich mądrych rad, niezastąpionej obecności czy kierownictwa nie poradzą sobie w życiu. Tworzą w swojej głowie historię, w której są koniecznym filarem i z góry zakładają, że każdy, kto się od nich odsunie, prędzej czy później poniesie porażkę. A jednak rzeczywistość bywa zupełnie inna. Gdy tylko ofiary narcyza odetną się od jego wpływu, otwiera się przed nimi przestrzeń, w której mogą odnaleźć radość, stabilizację i własny sukces. To właśnie ten moment staje się dla narcyza najbardziej gorzkim doświadczeniem, bo podważa jego centralne złudzenie, że był kiedykolwiek potrzebny. Psychologowie zauważają, że ta konfrontacja z realnością burzy całe ich kruche poczucie tożsamości. Największym ciosem dla ich ego okazują się chwile, w których widzą, że osoba, nad którą mieli władzę, staje się pewna siebie i samodzielna. Każdy nowy awans zawodowy, każda osobista wygrana, a nawet zwyczajne szczęśliwe spojrzenie bez ich udziału działa na narcyza jak dotkliwy cios. Przypomina mu to wszystkie lata, w których powtarzał: sam nigdy sobie nie poradzisz albo beze mnie nie osiągniesz niczego. A jednak, gdy człowiek, którego próbowali zniszczyć, pokazuje, że potrafi iść naprzód samodzielnie, cała ich narracja rozpada się na kawałki. Z dawnego poczucia przewagi pozostaje w nich wyłącznie pustka i bezsilność. Sukcesy innych nie są dla narcyzów czymś neutralnym. Prześladować ich mogą jak cień, którego nie sposób zgubić. Podczas gdy w skrytości liczą na porażki i upadki, w rzeczywistości muszą zmierzyć się z obrazem wzrastającej siły i wolności drugiej strony. Każdy nowy krok do przodu, każda zrealizowana pasja czy osiągnięcie stanowią dowód, że to, co chcieli złamać, nie tylko przetrwało, ale wyrosło jeszcze silniejsze. Ten widok uderza ich boleśniej niż słowa, bo potwierdza, że ich rola wcale nie była kluczowa, że nigdy nie byli osią, wokół której kręci się życie drugiego człowieka. Psychologowie podkreślają, że właśnie to doświadczenie, obserwowanie czyjegoś rozwoju bez możliwości zablokowania go, staje się dla narcyzów prawdziwym źródłem cierpienia. Jeszcze głębiej rani ich świadomość, że cudzy sukces obnaża ich własne porażki. Gdy widzą, że ktoś wzrasta mimo ich sabotażu, zaczynają pojmować, że wszystkie manipulacje i próby blokowania nie przyniosły trwałych skutków. Wręcz przeciwnie, w wielu przypadkach to właśnie te przeszkody wzmocniły drugą stronę, uczyniły ją bardziej odporną i zdeterminowaną. Narcyz widzi wtedy czarno na białym, że nie udało mu się zatrzymać niczego, co miało w sobie prawdziwą wartość. To uświadomienie przynosi poczucie klęski, której nie potrafią zaakceptować, bo pokazuje ich niemoc w najbardziej brutalny sposób. Osoby, które przeżyły relacje z narcyzem, często wspominają, że prawdziwy przełom nastąpił nie w momencie odejścia czy w chwili ciszy, lecz w chwili, gdy zaczęły na nowo realizować swoje marzenia.
Każdy krok ku własnej niezależności, każda decyzja podjęta w zgodzie z sobą samym, każde osiągnięcie, to wszystko jest jak symbol zwycięstwa nad narcyzem. Nie chodzi tylko o materialne sukcesy, lecz także o wewnętrzne poczucie siły i wolności. Narcyz odczuwa to jako najbardziej dotkliwą porażkę, ponieważ widzi, że nie tylko stracił władzę, ale też stał się nieistotny. Psychologowie opisują ten mechanizm jako paradoks. Im bardziej narcyz chciał kogoś złamać, tym silniejszą odporność w nim budował. To, co miało zniszczyć, w istocie stało się źródłem nowej energii i odwagi. Dla narcyza to nie do zniesienia, bo oznacza, że był nie tylko zbędny, lecz także mimowolnie przyczynił się do rozwoju kogoś innego. Zamiast być centralną postacią, okazał się jedynie przeszkodą, którą ostatecznie udało się pokonać. Niezależność drugiej osoby staje się więc dla narcyza najtwardszym ciosem. Całe życie zakładali, że zależność będzie trwała wiecznie, że ludzie, których zdominowali, nigdy nie znajdą w sobie siły, by iść dalej bez nich. Tymczasem dzieje się coś odwrotnego. Nie tylko radzą sobie samodzielnie, ale wręcz osiągają więcej niż kiedykolwiek byliby w stanie przy narcyzie. Każdy krok ku wolności, każde spełnione marzenie przypomina im, że byli tylko ciężarem, a nie wsparciem. To uświadomienie rodzi ich najgłębszy żal, świadomość, że własną pychą i arogancją pozbawili się szansy, by uczestniczyć w cudzym szczęściu. W tym właśnie tkwi największa ironia. Niezależność drugiego człowieka staje się dla narcyza niepodważalnym dowodem, że nie miał on takiej mocy, jaką sobie przypisywał. Nie da się już udawać, że jego obecność była konieczna, bo życie pokazuje coś dokładnie odwrotnego. Sukcesy, których nie potrafią zatrzymać, zamieniają się w ciągłe przypomnienie, że ich rzekoma siła była jedynie iluzją. To odkrycie nie przemija, lecz powraca jak cień, dzień po dniu, w każdym wspomnieniu. Największy żal narcyza polega więc na tym, że nie tylko stracił, ale też nigdy nie był tak ważny, jak przez lata próbował wierzyć. Numer 4. Siła granic, prawdy i poczucia własnej wartości. Narcyz żyje w przekonaniu, że inni zawsze będą oddawać mu swój czas, energię i emocje, jakby to było naturalne i należne. Oczekuje, że bliscy porzucą własne marzenia, by on mógł czuć się w centrum. Tym większym wstrząsem jest dla niego moment, w którym ktoś odważy się postawić granicę. To nie jest zwykłe nie, to wyraźny sygnał. Dość. Tu kończy się twoja władza. Psychologowie podkreślają, że granice dla narcyzów działają jak zdrada, bo burzą iluzję pełnej kontroli. Każde stanowcze postawienie się uświadamia im ich własną bezsilność. Wtedy na powierzchnię wypływa prawda. Nigdy nie mieli prawa do nielimitowanego dostępu do drugiego człowieka, korzystali jedynie z milczącej uległości. Dopóki ofiara milczała, działały manipulacje i gaslighting. Gdy jednak ktoś mówi własnym głosem i odmawia udziału w grze, cała scena pustoszeje.
Maski opadają, a sztuczki tracą moc. Klarowność myślenia i odwaga w nazywaniu rzeczy po imieniu odbierają im najcenniejsze narzędzie – możliwość ukrywania się. Szczególnie dotkliwe staje się odkrycie, że kłamstwa przestają działać. To, co dawniej wprowadzało chaos, dziś spotyka się z chłodną świadomością. Rozmówca, który kiedyś wikłał się w niekończące dyskusje, teraz patrzy z dystansu i nie daje się wciągnąć. Brak reakcji uświadamia narcyzowi, że jego czary straciły moc. Mit o niezwyciężoności rozpada się, pozostawiając obraz kogoś, kto desperacko próbuje odzyskać kontrolę, której już nie ma. Granice nie są dla narcyza neutralne. Każde stanowcze nie odbiera jak policzek i hańbę. Zdanie „moje potrzeby są równie ważne jak twoje” interpretuje nie jako równowagę, lecz jako atak. To właśnie wtedy układ sił zmienia się nieodwracalnie, bo granice stają się dowodem poczucia własnej wartości, które przez lata próbował niszczyć. Największym zagrożeniem dla niego jest to, że druga osoba zaczyna rozpoznawać swoją wartość. Kiedy człowiek rozumie, że zasługuje na szacunek, że jego głos i życie są równie ważne, narcyz traci grunt pod nogami. Każda odkryta manipulacja, każde zdemaskowane kłamstwo i każda jasno wytyczona granica odbierają mu znaczenie. Z dominatora staje się kimś, kto wykorzystywał cudzą ufność, a teraz patrzy, jak ta iluzja znika na zawsze. Dla wielu ludzi ten proces działa jak przebudzenie. Nagle zaczynają dostrzegać niespójności, odgrywane role i zniekształcanie faktów. Jakby rozsypana układanka ułożyła się w całość. W tej chwili narcyz traci największą broń, zamęt i wątpliwości. Pozbawiony manipulacji, staje nagi w obliczu prawdy. To odsłonięcie rodzi w nim wstyd, którego nie potrafi znieść, bo przez całe życie uciekał od własnej słabości. Wtedy pojawia się w nim żal, którego wcześniej nie znał. Uświadamia sobie, że osoba, którą chciał złamać, nie uległa, lecz przeciwnie, znalazła siłę, by wytyczyć granice i wyrwać się z kłamstw. Paradoksalnie to właśnie długotrwała ekspozycja na manipulacje staje się źródłem nowej odporności. Ofiara zamiast ulec staje się mocniejsza. Z tej przemiany rodzi się poczucie własnej wartości, które dla narcyza oznacza ostateczną klęskę. Bo kiedy ktoś dochodzi do miejsca, w którym czuje się kompletny, potrafi bronić swojej godności i nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz, wszystkie narzędzia presji tracą sens. Nie działa już poczucie winy, ani gra w rolę wybawcy czy ofiary. Niezależność drugiej osoby kończy jego panowanie. Narcyz pozostaje sam, z gorzką świadomością, że to on sam przyczynił się do tej straty. Granice, prawda i poczucie własnej wartości stają się więc najpotężniejszą odpowiedzią na lata manipulacji. Nie są krzykiem ani zemstą, lecz spokojną deklaracją. Twoja moc kończy się tam, gdzie zaczyna się mój szacunek do siebie.
Dla narcyza ta wiadomość jest raną, która nigdy się nie zagoi, bo przypomina mu, że całe jego panowanie było tylko iluzją. Numer 5. Uzdrowienie, poczucie własnej wartości i nowe życie bez nich. Kiedy człowiek po relacji z narcyzem odnajduje w sobie odwagę, by nie tylko odejść, lecz także zbudować swoją drogę od nowa, rozpoczyna się jedna z najbardziej przełomowych przemian w całym jego życiu. Początkowy ból, który wydaje się nie do zniesienia i przytłacza swoją intensywnością, z czasem przekształca się w siłę, jakiej wcześniej nie znał. Siłę, która nie tylko wspiera, lecz również wyzwala. W pierwszych tygodniach i miesiącach po odejściu wielu ludzi mówi o uczuciu pustki i zagubienia, o ciszy, która początkowo wydaje się paraliżująca. A jednak właśnie w tej ciszy rodzi się coś bezcennego. Świadomość, że bez ciężaru obecności narcyza można swobodniej oddychać, przejrzyściej myśleć i głębiej czuć. To uświadomienie staje się początkiem prawdziwego procesu uzdrawiania, który wykracza daleko poza zamykanie ran i sięga aż do odkrywania nowej tożsamości. Uzdrowienie w takim kontekście nie oznacza jedynie zaleczenia blizn po dawnych zranieniach. To proces odzyskiwania siebie, odkrywania własnego głosu i odnajdywania w sobie tych marzeń, pragnień i talentów, które latami pozostawały ukryte pod warstwą strachu, tłumienia i podporządkowania. Przez długi czas życie mogło być zdominowane przez konieczność dopasowywania się, ciągłego ulegania i milczącego godzenia się na narzucone reguły. Jednak wraz z końcem toksycznej więzi otwiera się przestrzeń, w której to, co było stłumione, otrzymuje wreszcie prawo, by wzrastać. Psychologowie określają ten moment jako fazę wewnętrznego odzyskiwania, kiedy krok po kroku wraca to, co przez manipulację i kontrolę wydawało się na zawsze utracone. Najważniejszym filarem tego procesu staje się szacunek do samego siebie. Nie jest on już teorią, ale codzienną praktyką. Przejawia się w świadomych wyborach, w pielęgnowaniu relacji, które przynoszą radość, w podejmowaniu działań, które wzbogacają życie. To tak, jakby powstawało zupełnie nowe fundamentum, mocne, niezależne od kaprysów i oczekiwań innych ludzi, oparte wyłącznie na wewnętrznym poczuciu wartości. I właśnie ta niezależność sprawia, że uzdrowienie ma w sobie tyle mocy, daje nie tylko spokój, ale także stabilność, której nie sposób zachwiać. Dla narcyzów obserwowanie takiej przemiany jest doświadczeniem nie do zniesienia. Całe życie budują oni swoje poczucie przewagi na przekonaniu, że bez nich inni nie poradzą sobie w świecie, że ich ofiary pozostaną na zawsze zależne i słabe. Tymczasem rzeczywistość boleśnie im zaprzecza. Osoba, którą chcieli zniszczyć, kwitnie bez nich. Odzyskuje witalność i emanuje wolnością, której oni sami nigdy nie są w stanie poczuć. To właśnie ta nowa radość, szczery uśmiech i spokojny oddech stają się dla nich najokrutniejszym dowodem, że ich wpływ został złamany i już nigdy nie powróci. Jeszcze dotkliwsze dla narcyza jest odkrycie, że życie drugiej osoby nie tylko jest wolne od cierpienia, ale staje się bogatsze i pełniejsze niż kiedykolwiek wcześniej.
Ci, którzy odeszli, często wykorzystują ten moment jako punkt zwrotny. Spełniają dawne marzenia, realizują projekty odkładane przez lata, otwierają się na nowe znajomości, zdobywają kolejne doświadczenia, rozwijają się zawodowo i emocjonalnie. To, co miało być końcem, okazuje się początkiem. To, co narcyz chciał zdławić, przekształca się w źródło siły. I właśnie w tym paradoksie tkwi największy ból dla niego. Świadomość, że to, co miało być jego triumfem, stało się katalizatorem rozkwitu drugiego człowieka. Proces uzdrawiania objawia się również w odzyskiwaniu zaufania. Na początku niekoniecznie dotyczy ono innych, lecz przede wszystkim siebie. To powolne, ale nieodwracalne odzyskiwanie pewności, że można polegać na własnych decyzjach, że intuicja ma znaczenie, że uczucia są prawdziwe i godne wyrażenia. Z tego rodzi się odwaga, by dokonywać wyborów bez poczucia winy, pozwalać sobie na szczere przeżywanie emocji i przyjmować swoją wewnętrzną prawdę. W tej odwadze rodzi się spokój, którego narcyz nigdy nie zrozumie, ponieważ jego świat zawsze opiera się na masce i kontroli, a nie na autentyczności. Ostatecznie nowe życie, które pojawia się po wyzwoleniu, staje się synonimem wolności, lekkości i prawdy. To życie, w którym człowiek staje się samowystarczalny, w którym zewnętrzna aprobata nie ma już decydującej roli, a przeszłość przestaje być więzieniem i staje się nauczycielem. Dla narcyza jest to najbardziej brutalna prawda. Nie ma już dla niego miejsca w tej nowej rzeczywistości. Jest nie tylko zbędny, stał się powodem, dla którego ktoś mógł odkryć swoje prawdziwe możliwości i wreszcie wznieść się ponad dawne ograniczenia. Dlatego uzdrowienie staje się najcichszą, ale zarazem najbardziej wymowną odpowiedzią. Nie potrzebuję cię, by być pełnym. Dla osoby, która przeszła przez tę drogę, jest to najpiękniejsze wyzwolenie i triumf własnej siły. Dla narcyza natomiast jest to rana, której nic nie zdoła uleczyć, bo nie ma większego ciosu niż zobaczyć, że z tego, co chciał zburzyć, narodziło się coś silniejszego, jaśniejszego i prawdziwszego niż kiedykolwiek mógłby pojąć. Numer 6. Ich niekończący się żal po utraconej prawdziwej miłości. Narcyzom niezwykle trudno przyjąć do świadomości, że coś naprawdę wartościowego mogło wymknąć się im z rąk. W ich wewnętrznym obrazie siebie dominuje przekonanie, że są niezastąpieni, zawsze silniejsi i ponad innymi. Dlatego wizja straty wydaje im się niemal nierealna, a jednak przychodzi chwila, kiedy fasada pewności zaczyna pękać. To moment, w którym uświadamiają sobie, że osoba, którą swoim postępowaniem odtrącili, nie była jedynie kolejnym epizodem czy przelotną znajomością, lecz kimś, kto ofiarował im coś unikatowego – czułość, autentyczność i uczucie, którego głębi nie doświadczą nigdy ponownie.
Właśnie w tej świadomości rodzi się żal, który nie opuszcza ich już do końca życia. Nie dlatego, że nagle nauczyli się empatii, ale dlatego, że zdają sobie sprawę, iż stracili coś, czego nie są w stanie odzyskać żadną maską, żadnym kłamstwem ani manipulacją. Najbardziej bolesne w tym doświadczeniu jest to, że dobrze wiedzą, iż są sami sprawcami tej straty. Przez lata wierzyli, że upokorzeniami, kłamstwami czy niekończącymi się walkami o dominację zdołają utrzymać kontrolę. Byli przekonani, że druga strona zawsze pozostanie u ich boku, nieważne jak wiele cierpienia będzie musiała znieść. Lecz kiedy nadchodzi dzień, w którym drzwi zamykają się na zawsze, a tamten człowiek nie wraca, dociera do nich, że przekroczyli punkt bez powrotu. Psychologowie podkreślają, że właśnie to nigdy, nigdy więcej staje się dla narcyzów jak uderzenie, które rozbija ich złudzenia, ostateczne zakończenie, którego nie da się cofnąć żadnym z dotychczasowych trików. Najgłębiej rani świadomość, że ten, kto odszedł, naprawdę ich kochał. Nie była to gra ani powierzchowne zauroczenie, lecz uczucie pełne cierpliwości, wiary i nadziei. Narcyz nie potrafił tej miłości odwzajemnić, ale był w stanie rozpoznać jej autentyczność. I to właśnie dlatego ból jest tak dotkliwy, bo wiedzą, że zniszczyli coś, czego sami nigdy nie będą w stanie stworzyć. Nosząc maski i opierając całe swoje życie na grze pozorów, mają świadomość, że prawdziwa bliskość nie rodzi się z manipulacji. Uświadamiają sobie więc, że otrzymali dar jedyny w swoim rodzaju i własnymi rękami go zaprzepaścili. To przeczucie jak cichy ogień pali ich wewnętrznie i powraca w najmniej oczekiwanych chwilach. Często próbują uciec przed tym uczuciem, angażując się w nowe relacje, licząc, że tam znajdą podobne wsparcie i głębie. Jednak każdy kolejny związek okazuje się płytszy, bardziej kruchy, pozbawiony tego, co wcześniej wydawało się oczywiste. Nowa uwaga czy chwilowe zainteresowanie działa jak plaster, zakrywa ranę, ale jej nie goi. Porównanie z dawną relacją towarzyszy im nieustannie. Gdziekolwiek pójdą, z kimkolwiek spróbują być, cień utraconej miłości podąża za nimi. W głębi wiedzą, że nie uda się już odtworzyć tamtej prawdy i szczerości. Ich cierpienie wzrasta, gdy patrzą na rozwój drugiej osoby. Podczas gdy sami tkwią w dawnych schematach, w świecie pozorów i kontroli, widzą, że były partner lub partnerka tworzy życie na fundamencie autentyczności i siły. Tam, gdzie oni trwają w stagnacji, druga strona rozkwita. Odkrywa nowe pasje, buduje relacje oparte na szacunku, odnajduje spokój i wolność. To jak lustro, które odbija wszystko, co sami utracili. Wiedzą, że mogli być częścią tej historii, mogli wzrastać razem, gdyby tylko potrafili postąpić inaczej.
Ten obraz nie daje im spokoju, bo pokazuje, że to, co dla drugiej osoby stało się początkiem nowego życia, dla nich pozostanie na zawsze zamkniętą drogą. Specjaliści wyjaśniają, że choć narcyzi rzadko doświadczają skruchy w moralnym znaczeniu, to uczucie straty, zwłaszcza połączone ze świadomością, że sami byli jej powodem, staje się dla nich raną, której nie potrafią zabliźnić. To nie jest ból gwałtowny ani widoczny, ale cichy i uporczywy. Powraca nocami, w chwilach, gdy nie działa już żadna ucieczka w nowe wrażenia, w obrazach i wspomnieniach, których nie są w stanie odepchnąć. Narcyz musi nadal odgrywać rolę silnego, niewzruszonego, ale za kulisami płaci cenę. I właśnie tam żal staje się najbardziej nieznośny. Ten niekończący się żal polega na zrozumieniu, że zniszczyli coś, czego nigdy nie odzyskają. Prawdziwe uczucie, szczere zaufanie i autentyczna bliskość nie są czymś, co można dowolnie powielać. Mieli szczęście spotkać człowieka, który mimo trudności był gotów ofiarować im miłość. I tę szansę utracili bezpowrotnie. Żaden sukces, żadna pochwała ani chwilowy podziw nie są w stanie wypełnić powstałej pustki. Na końcu zostaje tylko gorzka świadomość, że nie stracili kogoś, lecz tego jednego kogoś. Strata ta jest ostateczna, nieodwracalna i choć mogą całe życie próbować zagłuszać ją nowymi doświadczeniami, wewnętrzna rana nigdy się nie zagoi. Dla byłych partnerów narcyzów ten moment staje się wyzwoleniem, początkiem życia pełnego godności, wolności i szczerości. Dla samych narcyzów pozostaje jedynie wspomnienie i nieustający żal, że zburzyli własnymi rękami coś, co było najcenniejszym darem, jaki kiedykolwiek otrzymali. Cieszymy się, że spędziliście z nami ten czas do samego końca. Jeżeli treść była dla Was wartościowa, prosimy o ocenę 5. Jeśli nie, wystarczy 0. Dbajcie o swoje serca, o swoją siłę i o bliskich. Do zobaczenia w kolejnym materiale.